A więc cześć i witajcie, z tej strony Psiakowy y, i dzisiaj gramy sobie w gierkę Zbuduj łódź na skarby, Build a boat for treasure. No i na początku chciałbym pokazać najnowszego subskrybenta, jest to Ejfradek. No i jest jeden subskrybent, bo mało mi przybywa subskrypcji. Ale dzisiaj spróbujemy sobie... O nie. Przede wszystkim chciałbym coś wybudować, tylko właśnie nie wiem co. No i tak, myślę, że też kolejny odcinek to zrobię opening albo zwykłych lub niezwykłych skrzynek. Trochę sobie uzbieram, myślę, że tysiąc coinów. No i potem zrobimy taki unboxing tych skrzynek. Eee, aha. O nie, puść mnie. O nie, ja umrę. Nie, niestety umrę. O nie, a chciałam coś wybudować. E, no i tak, nie wiem, może zbudujemy coś. Na początek może jakiś samochód. Więc myślę, że wybuduję z tego. O. Screenshot taken. No to co, możemy chyba już wypływać. O, nawet skręca dobrze. Taki szybki aż nie jest. O nie, nie przemyślałem tego, on jest trochę szeroki. Ale to nie ma się czego obawiać. O nie. Eee... Halo, skręcaj. O nie, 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 nie. Oj, oj, oj. Eee, jak się kierowało tym? No nie, ja nie umiem kierować. Eee, tak to tak pojadę, dobra.
O nie, no. O, jest, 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 jest. Eee, w... O nie, ciasto się zepsuło. Nie, ciasto przeżyło. O nie, ale zaraz moje koła nie prze- O nie. Moje koła nie przeżyły. Te bloki nie są trwałe. O nie, zapomniałem przodu pokolorować tego drewna. W sumie dziwny ten pojazd, dziwne ma kolorki. E, Wito YouTube do mnie chce dołączać, nie dzięki. E, ty, co pisze? E, co on pisze? O nie, wywaliłem się. Zapomniałem go od dołu pokolorować. O nie. Ej, bo teraz się zepsuło. Mogę dalej skręcać? Nie, nie mogę, ta gra ma logikę jakąś. Jest! Ta gra jednak nie ma logiki. Mogę się... O, i już po pierwszym kółku. Jakoś dziwnie tak się wywalam za każdym skrętem. Oła! Ej, to ciasto dalej jest. Jednak nie jest zepsute. O! Uuu. O nie. Zginąłem. No, nie było to najlepsze. Ale spróbujemy jeszcze raz nim jakby pojechać. Tylko tym razem go trochę zmodyfikuję. Tak, trochę go zmodyfikuję. Eee, jest tutaj. I tak przede wszystkim potrzebuję... E, dobra. Trzeba cegły pokolorować. O, cegły dużo ładniej wyglądają z tym kolorem. E, zróbmy sobie wszystkie takie ciasta, takie dziwne. E, no i co? Myślę, że mogę już zapisać e, to coś. Ale na szczęście jest tu coś takiego jak załadowanie poprzedniej wersji. Są tu cztery wersje, można przywrócić, więc e, no myślę, że zapiszemy to sobie.
Załadowywać już nie będę, bo trudno się wchodzi. E, tak, dajemy launch. O nie. Ten silnik nam tutaj nie pomoże. Wiecie dlaczego? Bo koła skręcają tam, a silnik tam. Oh no. Ale silnik przyda się wtedy, kiedy koła się rozwalą. Na serio nie przemyślałem tego. Bardzo tego nie pomyśla- nie przemyślałem. E, dobra, więc akcja rozwalanie kół. Musimy rozwalić koła, żeby to było sterowne. O nie, e, chciałbym... Nie, nie silnikiem. What to... E, halo, e, w drugą stronę bym poprosił. E, ten pojazd zaraz zacznie latać. E, zacznie się kręcić. Ej, czy mógłby się silnik obrócić? E, właśnie tak. O, jest! Nie mamy kół, jest sterowność. Jest... Te... Ech. No nie, no to wyrzucanie... Przejdź szybko na kolejny poziom. E, co to jest? E, ja tu byłem, tylko nie pamiętam co... O nie! Takie coś tu się dzieje. Dwa naraz rzuciłem. O nie, ja, ja wiem, co to jest. Wiedź szybko, dobrze. Ale w sumie źle. Nie mam silnika! Nie! Ej, gdybym się teraz wydostał, ten statek jest w pełni sprawny. On jest mocny jeszcze. Dobra, nie będę kombinował. Ale gdybym się spróbował chociaż wydostać. Jakoś wyskoczyć stąd. Ale no, nie da rady, blokada całkowita. A szkoda, bo ten statek jest dobry.
Niestety już mogę zginąć. O, tu widzę yy, taki... Ci dwaj używają takiego pewnego buga, o którym y, może powiem w kolejnym odcinku. Y, Build Boat of Treasure. W sumie zbuduj łódź na skarby. Ty, będę mówił zbuduj łódź na skarby. A co to się robiło? Aha! Czyli to się zrespiło we mnie i rozwaliło mnie od środka. O, mam sto coinów. No pewnie dlatego, że jestem Royal Memberem. E, no i co? To by było tyle z, test, z testów tej łódki. Udało mi się prawie przejść do końcowej skrzyni. No i co? Jeśli chcecie kolejne odcinki z tej serii, zostawcie lajka. E, no i może jakiś komentarz. E, co tam piszą na czacie? E, ktoś prosi o reklamę. Dobra, no to Wito YouTube, jesteś na odcinku. E, muszę robić tak, bo Roblox to zabluruje. O nie. Jesteś na odcinku. Jesteś na odcinku. Dałem sobie coś takiego. No i jesteś na odcinku. O, <laughs> ktoś coś próbował napisać. Chyba po polsku. E, no tak to było, bywa z polskim językiem w Robloxie. Chociaż chyba nie wszystkim y, y, bluruje. Hashtagami. No co, po, popatrzmy sobie na ten czat, czy Wito YouTube coś odpisze. Nie wiem, dlaczego on cały czas czy chciał dołączyć do serwera, do mnie, ale no to by był koniec odcinka, bo widzę, że wszyscy co, cokolwiek napisali, wychodzą. No więc ja też wyjdę. To by było na teraz tego odcinka, no i pa!